Hejka wszystkim, witajcie na moim kanale, zapraszam Was dzisiaj na już 12? Chwila, pogubiłam się w tych, naprawdę pogubiłam się, nie wiem, który dzień grudnia.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas.
13, jednak 13 grudnia, ale to w sumie będzie złączone z 12 trochę, bo otworzymy sobie też kalendarz z wczoraj, bo wczoraj nie nagrywałam vlogmasa. W ogóle zaczynam ten film, jak już jest późno, bardzo późno, jest prawie 15, nigdy tak późno się nie brałam za film. Już przez chwilę sobie myślałam, czy dzisiaj z niego nie zrezygnować, ale stwierdziłam, że dobra, wczoraj sobie odpuściłam, to dzisiaj już się biorę do roboty, więc no już się robi ciemno, dlatego się tutaj światło za mną i tak słabo, słabo. Zrobiłam szybki make-up, w sumie to dla Was do tego filmu i żeby iść do sklepu kupić składniki na pierniczki, bo właśnie plan jest taki, że będziemy robić pierniczki. Nie mam w planach jakby dzisiaj za długiego robić tego filmu, bo no sami widzicie, jaka jest sytuacja, że jest już dosyć późno, bo się bardzo, bardzo długo spałam. No ale dobra, stawiam Was na statywie i otworzymy sobie kalendarze. Dobra, moje włosy są w stanie opłakanym, ale to jest nieważne. W ogóle tutaj kolejność tych numerków mi się pogubiła. 14, 15, o jakoś tak, dobra. Dwunastkę otwieramy, bo właśnie nie otwieram, stwierdziłam, że nadrobimy sobie to. Dzisiaj mamy coś w takim super śmiesznym kształcie, zobaczcie. Coś takiego. Nie mam pojęcia, co to może być. Jakby trochę jak świeczka, ale nie, bo tutaj czuję jakąś zakrętkę. O, już widzę, że jest to jakiś produkt z Cafe Mimi. Ej, ależ to strasznie chciałam przetestować w ogóle produkty do włosów z Cafe Mimi. Jest to taka dosyć spora maska, trzyglinkowa, taka trzy glinki do włosów tłustych u nasady i suchych na końcach. Maska regeneruje, poprawia stan włosów, nadaje włosom objętość bez obciążenia. Unikalna formuła łącząca właściwości trzech rodzajów glinki, ma silne działanie łojotokowe i przywracające, zapewnia objętość włosów bez obciążania. I tutaj z tego co widzę też są naturalne składniki. Na wilgotne włosy zostawimy na 3-4 minuty i następnie spłukać ciepłą wodą. No więc dobra, jakby to jest coś super, super, hiper. Trzy glinki, o i tutaj jest nietestowane na zwierzętach, eco-friendly i naturalne składniki w 95%. Tak, tak tutaj producent obiecuje. Super, naprawdę, to jest coś, co bardzo chciałam. Trzynastka, czyli już to dzisiejsze okienko. Mamy coś... A, niedziela, dzisiaj jest niedziela, czyli po prostu to będzie świeczka. O, jakaś taka ciemnogranatowa.
O, mamy dzisiaj zapach Blueberry Muffin. Znowu jest to Country Candle, bo właśnie tak się umówiłyśmy, że będą takie malutkie świeczuszki. Wow, o wow, bardzo ładnie pachnie. Jakby naprawdę czuć takie muffinki. Tak wygląda ten zapach, gdyby ktoś był zainteresowany, ja jestem w nim zakochana. Dzisiejszą herbatkę, bo wczoraj otwierałam, Happy Holiday. Chwila, chwila. Zielona herbata z cynamonem, goździkami, kardamonem i dalej to właśnie nie wiem. A i z granatem. O, to może być dobre. Dobra, 12. O, wreszcie coś innego, wreszcie gratulacje. Zobaczcie, jest taki kolorowy lizak. Nie wiem, bo to nie jest chupa chups, to wygląda jak taki najtańszy lizak z po prostu z supermarketu, ale dobra, no zawsze coś, lizaki. Super, bardzo lubię lizaki. I 13 coś malutkiego. Oj, trochę rozerwałam. O, i mamy dzisiaj coś, co już było, ale było w innym smaku, więc spoko. Taka podłużna guma, tym razem o smaku wiśniowym. Akurat tego już nie będę otwierać, ale Douglas 12 i 13. O, są obok siebie, wyjątkowo. 12, co to jest? Jakiś produkt z Anajak. Taki jakby mini eyeliner albo mini tusz. Maskara, tak. Taka super słodka mini maskara. Zobaczcie, to jest takie malutkie i to jest z tej marki Anajak, z której już był kremik do twarzy. I 13. Malusieńka, bardzo malusieńka. Co to jest? O tak! O matko, ale myślałam, że to będzie trochę większe. Powiem wam, że o, jestem trochę zawiedziona, już wam mówię, co to jest. Ej, powiem wam, że jak patrzyłam tak mniej więcej, co będzie w tym kalendarzu, żeby zobaczyć, czy się w ogóle go opłaca kupować, to to była rzecz, która by najbardziej skłoniła, żeby właśnie wybrać ten kalendarz, a nie inny. Ponieważ jest to maska do twarzy o zapachu arbuza, wiecie, jak ja kocham arbuza. Ale właśnie no miała być jakaś super maska z hialuronowym czymś, kwasem hialuronowym, <laughs> z hialuronowym czymś. Ale no to jest tak malutkie, że to mi starczy na jeden raz. Po prostu jeden, dwa razy nałożę na twarz i już tego nie będzie. To jest jakaś rozświetlająca i to jest właśnie maska do spania, po prostu się to nakłada już po pielęgnacji na całą noc, z tego co wiem. No dobra, no to już były wszystkie rzeczy z kalendarzy. Ja teraz chyba pójdę do sklepu, muszę w ogóle tutaj trochę jeszcze ogarnąć w pokoju i muszę ogarnąć rzeczy do szkoły. W ogóle sorry za moje tłuste włosy, już widzę, że są tłuste. Muszę je dzisiaj umyć i już jutro powinno być ok. Ale mam sporo rzeczy do ogarniania, bo oczywiście cały weekend się leniłam, nic nie robiłam, więc teraz muszę wszystko ogarnąć. W przyszłym tygodniu mam 3 sprawdziany, w sensie w tym, co teraz będzie od poniedziałku. Mam chyba 3 sprawdziany i do żadnego totalnie nic nie umiem, totalnie nic nie wiem, o co chodzi. Nie wiem z czego, nie wiem jak, gdzie, co, kiedy, więc Wezmę się za to dzisiaj. Siemka kochani, ja trochę się do was nie odzywałam, powiem wam, że jestem taka zdechła w ogóle, nic nie mam siły robić. Wyglądam też jakoś dramatycznie, ale byłam w sklepie po przyprawę do piernika, kupiłam na wszelki wypadek dwie, bo one w ogóle rzadko, rzadko jest jakoś ostatnio. I zobaczcie, z Dr. Oetkera wzięłam takie pisaki smak czekolada i karmel, to wydaje mi się, że może być dobre. I posypkę o smaku czekoladowym i to będzie do ozdabiania pierniczków. No co, no już mam już przyprawę do piernika, mam wszystkie składniki, więc to właśnie zabieram. Znalazłam jakiś przepis z kuchni Lidla, nie wiem, czy to wyjdzie. No ale myślę, że możemy spróbować.
Town of Bethlehem, how still we see thee lie. Above thy deep and dreamless sleep, the silent stars go by. Yet in thy dark streets shineth the everlasting light. The hopes and fears of all the years are met in thee tonight. O holy child of Bethlehem, descend to us, we pray.
Dobra, moi drodzy, już upiekły się ta pierwsza tura i teraz będę je dekorować tymi pisakami karmelowo-czekoladowymi. I powiem wam, że próbowałam już jednego i całkiem, całkiem dobre. Okej, kochani, więc pierniczki już jedna tura siedzi w piekarniku, teraz mam chwilę przerwy, więc stwierdziłam, że tutaj się do was odezwę. Jako że wiem, że bardzo was interesują moje szkolne, jakieś szkolne życie, szkolne sprawy i w ogóle pisaliście mi, żebym więcej gadała o szkole. A już mam wystawioną oceny śródroczne, bo jakoś tak u nas w szkole wcześniej się kończy semestr, w sensie jeszcze nie wszystkie właśnie wyciągam jeszcze spod paznokci ciasto. <laughs> Ale dalej zaraz będę kontynuować te pierniczki, bo jakoś strasznie, wydaje mi się, że będzie ich naprawdę dużo, bo dużo tego ciasta wyszło. Ale dobra, nie wiem, czy kogoś to interesuje, ale może tak, może nie, nie wiem. Jak nie, to sobie przewincie. Biologia, idźmy może po kolei. Piątka przewidywana i piątka też będzie na koniec, bo tutaj już nic się nie zmieni. Z chemii tak samo, piątka i też raczej zostaje. Z fizyki też piątka. Z geografii trójka, to jest moja najgorsza ocena i w sumie to się stało, no nie wiem, po prostu ja zawsze z geografii mam złe oceny, to jest już tak, tak po prostu jest. Ja po prostu nie trawię geografii i zawsze mam takie właśnie ocenki. Historia 5, informatyka 5, 5. Polski 4, angielski 5, hiszpański 4, matematyka 5, podstawy przedsiębiorczości 6, tak, 6 przewidywane i zostanie. Wiedza o mediach 6, wiedza o społeczeństwie 5, wychowanie fizyczne 5 i zachowanie bardzo dobre.
Tak to wyszło, nigdy w życiu nie miałam tak dobrych ocen w liceum. <laughs> Ale no, więc jest okej, jestem z siebie dumna. Szczerze mówiąc, nie było to jakieś wyjątkowo trudne, jakoś tak, by teraz zaczęłam to wszystko olewać, ale w sumie to właśnie problem jest taki, że mam 3 sprawdziany w przyszłym tygodniu i ja nadal nie kiwnęłam palcem w stronę żadnego, a już jest bardzo późno i jeszcze mam sporo roboty, kurde. Więc to tyle, co chciałam wam w sumie powiedzieć, że już jest sytuacja klarowna ze wszystkiego, ale teraz muszę się wziąć do roboty, bo właśnie zaczynają już stawiać ocenki na drugi semestr, więc jakby wiecie, jeśli w drugim semestrze tego nie utrzymano, to w sumie to po nic mi jest to, a ja zamierzam mieć pasek w tym roku, na koniec roku. Trzymajcie kciuki, zobaczymy, jak mi się to uda. W sumie to nie wiem po co, zawsze wam powtarzałam, że oceny w liceum nie mają żadnego znaczenia i nadal wam to powtarzam. Więc jakby tak naprawdę wszystkie piątki i szóstki to mogę sobie dupę nimi podetrzeć, <laughs> ale no, tak jak mówię, w liceum w sumie uczymy się dla siebie, więc ja się uczę tylko z tych przedmiotów, które naprawdę mnie interesują, a z reszty to jest na farcie, to jest naprawdę na jednym wielkim farcie. Dobra, moi drodzy, ja już skończyłam te pierniczki, w sensie, no w końcu, no wyszło ich strasznie dużo, w ogóle nie wiem, tyle czasu mam wrażenie stałam przy tym, że już mnie wszystko boli. W ogóle dzisiaj mam jakieś takie wahania nastroju, poza tym jest mi raz mi jest lodowato, rozkręcam wszystkie kaloryfery, potem jest mi tak gorąco, że siedziałam na balkonie w ogóle, nie wiem, dzisiaj po prostu jakoś słabo, słabo, słaby dzień. Ale chciałam już zakończyć tego vloga, będę się brała za montowanie go, więc co, więc widzimy się już jutro w nowym vlogmasie. Buziaki, pa pa!